Pododdziały baczność, na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały spocznij! Kompania honorowa maszerować!
Sztandar jest znakiem jednostki wojskowej Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Proszę o wbicie gwoździa honorowego. Proszę o wbicie gwoździa honorowego matkę chrzestną sztandaru, panią Leokadię Teresę Majewicz. Proszę o wbicie gwoździa honorowego ojca chrzestnego sztandaru, pana chorążego sztabowego Andrzeja Wawrzyniaka. Proszę o wbicie.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wszystkich, którzy poświęcają się na służbę innym, i pobłogosław także ten sztandar należący odtąd do ośrodka dowodzenia i naprowadzania.
Panie generale, w imieniu własnym oraz Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru wręczamy panu generałowi sztandar dla 22.
Prezentuj broń! Na prawo, patrz!
Ośrodka Dowodzenia i Naprowadzania ufundowany przez społeczność Bydgoszczy i regionu Kujawsko-Pomorskiego.
Wręczam 22. Ośrodkowi Dowodzenia i Naprowadzania sztandar ufundowany przez społeczność ziemi kujawsko-pomorskiej.
W imieniu dowódcy dziękuję za dotychczasowe działania. Proszę o dalszą pracę dla chwały 22. Ośrodka Dowodzenia i Naprowadzania oraz dla naszych sił powietrznych. Dziękuję.
Szanowni Bydgoszczanie, pozwolicie, że jeszcze raz w waszym i w moim imieniu powitam wszystkich gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witam także żołnierzy 22. Ośrodka Dowodzenia i Naprowadzania oraz pracowników cywilnych tam zatrudnionych. Bydgoszcz zawsze wojskiem stała i tak niech będzie. To jest zadanie dla władz samorządowych, aby wam tworzyć tutaj jak najlepsze warunki pracy. To jest praca na rzecz każdego obywatela, na rzecz bezpieczeństwa. Do niedawna sztandar, który dzisiaj tak dumnie trzymacie, był kawałkiem drewna, kawałkami tkanin i nicią. Dzięki wielkiej pracy, dzięki wielkiej idei stał się dzisiaj symbolem. Symbolem, o którym mówił ksiądz biskup w trakcie homilii, o którym mówił pan generał. Dzisiaj to jest wasz symbol. Ja jestem dumny, że na tym sztandarze jest herb Bydgoszczy. To wielkie zobowiązanie dla mnie, dla bydgoszczan i wielkie wyzwanie. Ale także dzięki waszej pracy, której miałem okazję się przyglądać, to jest herb, który jest we właściwym miejscu. Dzięki poprzedniej funkcji odwiedzałem was i mam świadomość, jak to jest praca odpowiedzialna, gdzie każdy obiekt, który znajdzie się nad polskim niebem, przechodzi przez wasze ręce i wasze oczy. Dziękuję za to w imieniu wszystkich Polaków, dziękuję także w imieniu Bydgoszczan. Jestem dumny, że mogłem być przewodniczącym komitetu, który ten sztandar ufundował. Dziękuję wszystkim członkom tegoż komitetu za swój wkład w to wielkie dzieło. Dziękuję także panu pułkownikowi Mirosławowi Łusiarczykowi, waszemu dowódcy, za to, że był inspiratorem i tym, który nas motywował do tego, że dzisiaj możemy się spotkać i dumnie spoglądać na biało-czerwone barwy. Dziękuję bardzo.
Przez jakiś czas mieszkaliśmy w Persji, Indiach i 6 lat w Afryce. Po wojnie przyjechałam do Wielkiej Brytanii, gdzie spotkałam swojego mężulka, który brał udział w Powstaniu Warszawskim. I tam siedzi właśnie schowany przede mną. W bardzo krótkim czasie żeśmy się pobrali, bo tylko 5 tygodni zabrało nam, żebyśmy poszli do ołtarza. I w zeszłym roku obchodziliśmy 60 lat pożycia małżeńskiego, to znaczy diamentowe gody.
Moi kochani, każda chwila tworzy historię, a dzisiejszy radosny dzień poświęcenia i wręczenia sztandaru 22 Ośrodkowi Dowodzenia i Naprowadzenia w Bydgoszczy tworzy jedną z dla mnie. Bardzo się cieszę, że byłam wybrana spośród tylu ludzi. Serdecznie dziękuję i życzę wszystkim zdrowia i żeby nasz sztandar powiewał wolności.